Co za wojna się dzieje?
Nie, on chce, chce mnie zamknąć już do więzienia.
Za co?
A ja nie wiem dlaczego. No mam na pięć miesięcy do więzienia.
Ja leżałem spokojnie, on pojechał do Białegostoku.
Ja przyszedłem. Przepraszam bardzo, ja pojechałem do księgowego.
Ja widziałem jak taryf, ja widziałem jak, ja widziałem jak taryfą przyjechałeś.
Do księgowego pojechałem i taksówką wróciłem, bo byłem na obiedzie.
Twój księgowy, ja wiem gdzie był.
Tak, o, są.
Ludzie wiedzą twojego księgowego.
Aj, od się wołaj to.
I wiesz co?
Ja chcę się jak najszybciej sobie prowadzić.
E, jak on nagrywa, po, mówisz zamknij mordę.
No to Wojtek, daj posłuchać.
Ja, o, ja, przepraszam bardzo, ja nie powiedziałem dzisiaj ani razu.
Mówię do mnie zamknij mordę.
No to Wojtek, nie wtrącaj się, daj mi powiedzieć. No mów.
Ja leżałem, on pojechał. Nie masz prawa nagrywać ja.
A
Ale poczekaj, da, dajcie wyjaśnić wszystko, czego, czego wy krzyczycie tutaj we dwóch.
Nie masz prawa! Nie masz prawa!
był widz,
Bo dla mnie będę nagrywać. On nagrywał mój do mnie zamknij mordę.
zdjęcie zrobił za 100 zł.
To,
Ja mówię niemu zamknij mordę.
Dają.
to Wojtek cicho bądź teraz.
Jego nie było dłu- dłuższy czas.
Jaki dłuższy czas? No poszedłem na piechotę do Zodiaka, poszedłem na taksówkę.
Poczekaj, poczekaj, Wojtek, zaraz ty powiesz.
No to ile? On wymyśla, kurwa, on nie wiem co to kurwa.
Ja nie będę, schowaj to!